Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Dzisiaj na portalu chess kropka com katujemy bota Miguela. tysiąc dziewięćset wirtualnych oczek na portalu chess kropka com? Mówiłem, że chess kropka com? Że jesteśmy na chess kropka com? Mówiłeś. A, jesteśmy na chess kropka com. Ja D cztery. Podobno, podobno jest to Sycylijczyk, lubi odpowiadać ruchem C pięć, więc gram Smith Mora Gambit. Wziął? Czy weźmie kolejnego? I hope so. Jesteśmy bez piona, ale będziemy mieć szybszy rozwój. Co mam na myśli? Zagramy two, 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 two. Wieża D, pogoniec F cztery, wieża C, szukamy E pięć, szukamy motywów z F siedem. No wie, wiesz, wiesz jak jest. Goniec C cztery, no A sześć, E sześć. Tak, to są te systemy, które niestety są cholernie skuteczne przeciwko tym e, ustawieniom. Niemniej jednak, niemniej jednak mm, gramy swoje. Oczywiście tutaj jest groźba, trzeba to, znaczy trzeba, no warto to mieć na uwadze. Więc zagramy sobie A trzy, jednak nie chcę, hetman E dwa. Tak czy siak miał w partii iść. Mhm. Tam motywy jeszcze pojawiają się ze skoczek D pięć, tylko czy w tej wersji językowej skoczek D pięć wchodzi? Łubu, dubu, brzdęk, zasłona, a jakby no nieskończony jest rozwój, nieskończony jest rozwój. Skończę. No może skoczek D pięć był ideą, może będzie dopiero. Goniec F cztery. Tak, i skoczek tutaj na F sześć nie czuje się dobrze, bo wchodzi piątka. No cały czas to mnie intryguje, ale no niestety nie mam nic w tym momencie. Okej, mamy dostęp do tego pola, co jest ważne. Mhm, mieliśmy. Czy to jest cały czas? Ajajaj. No dobra, mamy to, co chcieliśmy od Smith-Mora Gambitu, czyli to ustawienie. Mamy przestrzeń, mamy siłę, mamy rozwój, w bezpieczeństwo króla i hejże, ale nic więcej, w sensie on ma piona za to, nie? Więc wie, wie pan. Na dwoje babka wie pan. E pięć. No E pięć, no, no E pięć, no naciskamy na tego gościa. Tempo na gońca, chociaż ja też mam, on ma tempo na hetmana, ja też mam, on też, on ma z szachem. Aha, no to super, to fajnie. Wpadnijcie jeszcze kiedyś. Po tym ruchu pewnie weźmie i zapcha. Eee, tam. Ja tu, on tu. Ja tu, on tu. Hm. No dobrze zagrał, no, no dobrze zagrał. Co prawda podszedł mi tu pod hetmana, ale nie, no nie mam jak tym skokiem tutaj. Żeby on z szachem, kurde, balans nie bił.
Ech, muszę jakoś bronić. I zapchał. No i, no i tyle, nie? No i, a i potem macie. Chociaż niekoniecznie. Dobra, jeżeli mam się wymienić, to w tej wersji językowej. No jestem wciąż bez pionu. No nie dał się nabrać na te gambity moje. Mm. A czy skoczek żyje? A po tym ruchu... Czekaj, mogę zabić. I pytanie, czy skoczek żyje? Czy ja zabijam, on bije czymkolwiek i ja gram G cztery. Czy skoczek żyje? Wydaje mnie się, że nie. Fair enough. Kontratak, z tym, że no ja sobie odejdę, a tu ci wciąż wisi Anand. On będzie teraz mieszał jakoś taktycznie tam. Tak. Ale tu wciąż skok wisi. Tu, tu wciąż skok wisi. Tu wciąż skok wisi. On ciągle wisi. On ciągle wisi. No okej. O, nie mogę. Mogę. Nie mogę. Mogę. Ależ odbije figurę, ależ to jest wredne, ależ to jest wredny. No co za łajza, no. Wiesz, co mam na myśli? Że jak ja tu, to on czek. Jak ja tak, to on tu. <laughs> Ha, kurde bele. Ale z drugiej manii sytuacja jest taka, że tego pionka muszę tylko pobronić. A tam wszystko się czymie. A skoczek jak nie miał przestrzeni dla siebie, tak nie ma. Okej. Bicie to bicie tu. No kombinuję jak... No tak. Problem jest z tym gońcem. Czekaj, tu zagramy. Tylko jak tu zagramy z kolei, to nam walnie tak. Jak wybije tak, to skoczek traci życie. Ale nie może tak zagrać, bo jest to, a jest powrót i się trzyma. Wszystko mu się spina, aż to taktyk jeden. Przeklęta bestia. Mm-hmm. Cóż ja mogę tu? No grozi strzał, nie grozi strzał. Tu grozi strzał, nie grozi strzał. Zaatakuję tego gońca.
Ta wieża nie musi tu być. Ta wieża nie musi tu być. I teraz zagram tu. Tu. No to wtedy tu wisi już. Czy to coś zmienia, jak on to zbije? No cały czas się, kurczę, broni tutaj. Uff, mocno. Skoczek jest problematyczną kwestią, tak? No to dawaj. Tylko jak ja to, to z szachem. No właśnie, związany skok teraz. Hm. Zabawna sytuacja. Dobra, żeby już skok nie był przypięty. Mhm. I teraz tak, skoro już skoczek nie jest przypięty, to tym skoczkiem można by było się wdiablić tutaj. No można by było, tylko co to daje? Strzał tu. Tu chciałem pod gońca grać, tak? Wcześniej. Gratulacje. Chyba tak bym chciał też. No bo on jest bez gry póki co. Chyba że tak będzie chciał zagrać i dać mata, ale to zawsze mam... Nie no jak tak? Co ja tu biedolę? Okej, może to nie jest dobre? Furtałek. Okej, mamy to, mamy to, co chcieliśmy. Hmm. Ależ kombinuję. I teraz odszedł, bo ma to. Tylko że teraz to ja biję tutaj, panie dzieju. Tylko że jak ja walnę tu, to on bije tu. Mogę. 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 Bum, czek, ja tu. Albo teraz tak w ogóle zagrać. Szacha nie ma. Okej. Którym to zbić, nie mam pojęcia. Tak, żeby mi tu nie wszedł skokiem tu. No jest trudno. Strzał. O, wygrana partia. Ach, jeszcze nie. <laughs> Kurde bele. Mało czasu jak zawsze. Mm, no i teraz wisi skok, ale teraz to odejdę. Teraz to odejdę.
A, no wisi skok, nie? Kurde, niepotrzebnie ten czas ustawiałem. No dobrze, to wieżę wyłączamy z gry, jest, jest win. Chyba. Chyba jest win. Chyba jest win. Mogę się mylić. No musi być win, bez przesady. E, minuta na zegarku. Kurde, balans mało. Dobra, zdążymy. You've got it! No, jest. Jest, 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 jest. Kurde, ciężki temat. Znaczy ciężki, no teraz to już nie ciężki, ale no... Nie było to takie jasne. Kar karwasz twarz barabasz. Jasne, że tak. Goniec to tylko przeszkadza często w, w matowaniu. Odcinamy króla. Odcinamy króla. On sam się ustawia? Na pata mi się nie ustawi chyba, nie? Mhm. Ojej. No dobra. Pewnie błędów co niemiara. Przepraszam, ale się udało. No złapaliśmy go na taktyce. Przegląd partii. O, błędów. O, sporo w tych błędów. Ale ja się nie boję. Ja się nie boję. Ja się nie chwalę, ja mam talent. osiemdziesiąt pięć procent. Trzy przeoczenia. Tak na szybko. E, Smith Mora. Ustawiliśmy się podręcznikowo. No, goniec F cztery może nie był najlepszy, ale no, mnie interesują błędy. D sześć jest błędem, bo ja mam E pięć od razu. Tylko że ja dostawiam wieżę, czyli przeoczenie numer jeden, bo miałem E pięć right away. E pięć jest spóźniona, ale wciąż niezła. Hetman E trzy jest błędem, goniec E trzy trzeba było grać i pozwolić na taką pozycję. I teraz po prostu zagrać G cztery, a teraz zagrać G cztery. Skoczek A pięć. No, ten skoczek na bandzie, mówiłem, że to dobry ruch, ale finalnie był Kolejne przeoczenie. Co należało? Teraz należało to zbić. Skoczek bije D pięć, bije D pięć. A. Poświęcić, żeby odzyskać. Nawet w ten sposób. Aha, i roszada. Bumi. No, ten bocik tutaj zdarza mu się podwoić hetmana, ale w redakcjach to jest poważny błąd, bo bicie, bicie i G cztery. Wspaniały ruch. Tutaj on mieszał, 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 mieszał. Mieszu, mieszu. H trzy trzeba było zagrać po prostu. H trzy i tu wciąż wisi. A i dziękuję. A czemu H trzy nie widziałem w ogóle? Czemu w ogóle H trzy nie widziałem? Zagrałem tutaj. Pozycja jest wciąż dobra. Skoczek B pięć, no i udało się. Tak, to, to już stąd realizacja. Skoczek F siedem, kolejne przeoczenie. Należało po prostu iść w te bicia. A i gońca złapać. Czemu ja nie... Prze-, zdarza mi się przeoczyć najprostsze taktyki tak naprawdę. No tutaj jest plus jeden tylko, dużo, dużo gry jeszcze, ale on pozwolił mi na rozegranie swoich figur, zostanie z materiałem do przodu, po wymianie wież już jest easy win, easy wine. No, mamy go!